A Jamal co robi? O, o, jak się cieszy po treningu? <laughs> Sama radość. Jamal, Jamal. <laughs> Jamal. Jamal. <laughs> Ty oszołomku. Carmen, Carmen, super, pięknie. Dobra dziewczynka, dobra dziewczynka. Milo, Milo. No Komaro, ty to przytulas musisz zawsze koło nogi. Grami już pod swoim końcem czeka, aż się rozbierze, zanim pójdą do końca, na swoje miejsca, to jeszcze troszkę pobiegają. Ja tutaj wtedy obserwuję psy, czy któryś czasem nie kuleje, czy wszystkie czują się dobrze po treningu. Jak widać, o, one chcą już iść spać, odpoczywać. Zaraz Kamaro też, nie? Super, Carmen. Super. Grami, Grami. I jak tam baby? Super. Mordka ucieszona, ogonek chodzi, to bardzo dobrze. Dexter, Shanti, chodź tutaj. Megan, pięknie. Jamal, Jamal, super. Welma, okej, no to chodźcie. To idziemy rozebrać szelki i pójdą spać.